Cześć, z tej strony Max, to jest kolejny odcinek z gry FIFA 23 i sobie dzisiaj rozpoczniemy mecz, który myślę, że sobie ja skomentuję, jeżeli chodzi o FIFA, czyli ponieważ rozegramy mecz kolejny ten w tej naszej wirtualnej Superlidze. Oczywiście mamy podłączonego nowego pada, wolę nie ryzykować starego pada. Będę musiał chyba w tamtym kupić nowe baterie, bo coś czuję, że one już są praktycznie na wymarciu. Albo że one po prostu mają, nie wiem, dużo krótszą żywotność niż jeszcze 2-3 lata temu, tak myślę. Mam nadzieję, że nic nie włączyłem przez przypadek, ale nie, gra powinna się już włączyć. Mam koło siebie słuchawki, zaraz przyłożę telefon i będę robić filmik od kulis, jak będę po prostu komentować mecz Barcelona-Lech Poznań. Myślę, że u siebie powinien skomentować to domyślnie komentarze, a my sobie skomentujemy mecz tutaj w grze. Tylko żeby ta gra się nam szybko włączyła. To się okaże jeszcze. Już się widzę włącza. Oby wam się ten odcinek spodobał. Wszystko przygotowane. Padzik jest. Tu gra nam się włącza. No, będę musiał testować tego swojego nowego pada, żeby było dobrze. Nawet nie żałuję, że mam nowego pada. Przynajmniej cieszę się, że nie jest na baterię. Jako że jest taki na kabel, bo przynajmniej będzie mieć chyba nieskończoną żywotność, jeżeli chodzi o możliwość korzystania z niego. No pod warunkiem, że będzie się jego rzucać, to na pewno się zniszczy. Ale raczej ja nie będę go rzucać, chyba że jakiemuś koledze czy innemu znajomemu, to będzie już gorzej, chyba że dba o takie rzeczy, takie sprzęty, to spoko. No dobra, czas skomentować mecz. Ten o minutę później. Tak na wszelki wypadek. No, Lech bez wygranej. No niestety, trzeba będzie zapracować nad taktyką. Będzie można wyprzedzić tego Bagana, tego chyba klubu z Indii i ewentualnie... O, FC Basel, FCSB to jest chyba FC Basel. O, fajnie, Barcelona ma 17 punktów w tabeli i jest ósma, dość wysoko. Kto jest pierwszy? Ciągle to Al Nassr, kurde, to naprawdę silna drużyna jest. Pewnie tylko dlatego, że tam jest Cristiano Ronaldo. Pewnie byłaby bez Ronaldo, byłaby pewnie takim średniakiem. Czas na zespół. Raczej nie zmieniam, jak skoro to jest zespół prawie zwycięski.
Dobra. Minuty legendarny. Mamy symulację, wszystko ok, kamera jest ok. Wizualny dźwięk, tak żeby tylko komentarz był wyłączony, ten domyślny. Widzę, że jest, a przynajmniej maksymalnie ściszony. Głośność muzyki menu to nie, wolę nie ryzykować i tak czasami są problemy o prawa autorskie, więc wolę nie ryzykować. Ale ty jesteś brudny mikrofonie, już dopiero to zauważyłem teraz. Co my tu mamy? Ishak, Sobiech, Marchwiński, Kamström, Souza, Amaral. Czy zobaczę, czy dałoby się jeszcze zmienić jakąś taktykę. W której mamy tu dwóch defensywnych. Ale ten Souza... Spróbujmy dać Murawskiego. Souza będzie zmiennikiem. Tu jest ok. Chyba, że jest ktoś lepszy. No nie wydaje mi się. Jest Douglas. No, z napastnikami to jest bardzo krucho. Dobra, to chyba tyle. Nie chcę też przedłużać odcinka. Gdzie jest ten... Czy dobrze, że miejscu się pojawi ten piłkarz? Salamon Murawski. Jeszcze raz sprawdźmy taktykę. SPD, tak, jest dwóch środkowych, dwóch ofensywnych. Jest ok, dobra. Czas zagrać mecz. Przy okazji się trochę do niego przygotować. Zagraj mecz bez polskiego komentarza. O, Lewandowski. Fajnie. To ja sobie przygotuję telefon, mieć kamerkę swoją, czyli znaczy, by widzieć swoją twarzyczkę. Ojej, telefon mi oj, spadł. Żyjesz? Jezus, ja dzisiaj mam... Ja dziękuję. Kamera cała chociaż? Widzę, że mam <laughs> dobrą twarz. Tu jest ok. Ja dziękuję. Przepraszam za taki hałas, ale mi telefon spadł na podłogę. Rzadko to robi, ja i ogólnie jeden z moich pierwszych takich razy, że wiecie, pierwszy raz mi prawdopodobnie spadł telefon na podłogę. No, będę musiał to oczywiście uważać. Dobra, tu jest ok. Mam nadzieję, że mnie dalej słyszycie. Trzeba jeszcze odwrócić kamerę. Jest ok. Trzeba jeszcze tylko słuchawki na uszy. No i gituwa. Tak można komentować mecze. <laughs> Super sprawa. Próbuję głośniej mówić, bo trochę przygłuszałem mi te słuchawki. Dobra. Tak się prezentuje nasza taktyka. Jeszcze jedno. Czy to się na pewno nagrywa? Tak, gra się na pewno nagrywa. Dobra, czas na rozpoczęcie. Zaczynamy. Jest to oczywiście 10. kolejka. Więc zaczynamy mecz.
Widzimy już przygotowania do tego meczu. Robert Lewandowski szykuje się już tutaj, tu przed meczem na swoim stadionie, czyli na stadionie Camp Nou. Za chwilę mamy transmisję.
Partido.
Drodzy Państwo, oto jest stadion FC Barcelony.
Jugadores al campo.
Jest to 10.
Un gran aplauso para ellos.
kolejka, jeżeli chodzi o tą wirtualną Superligę. FC Barcelona zmierzy się z Lechem Poznań.
Estos son los titulares del Fútbol Club Barcelona.
Mecz skomentuje Maksymilian Piotrowski.
Con el 1, Ter Stegen.
Widzimy tutaj najlepszego piłkarza w Barcelonie, czyli oczywiście Roberta Lewandowskiego.
Con el 23, Koundé.
Przynajmniej w tym sezonie. W tym obecnym sezonie, który rozgrywa się wirtualna gra.
Con el 15, Christensen. Con el 17, Marcos Alonso.
Barcelona została mistrzem Hiszpanii i po raz pierwszy w niej gra cały sezon Robert Lewandowski.
Con el 18, Jordi Alba.
Zobaczymy, jak Lech Poznań swoją dobrą taktyką, którą prawie zwycięstwo, która się oprawia to zwycięstwo.
Con el 19, Kessié. Con el 5, Sergio Busquets.
Zobaczymy, co będzie w tym meczu.
Con el 22, Rafinha.
Gramy oczywiście na stadionie Camp Nou w Barcelonie.
Con el 9, Robert Lewandowski.
Widzimy przed nami obu piłkarzy
Y con el 10, Ansu Fati.
obydwu zespołów. Drużyna przecież jest drugą. Za niedługo będą składy obydwu zespołów. Prawdopodobnie zaczniemy od gospodarzy, czyli FC Barcelony. Więc nie mamy ani wielkiej zmiany, jednej zmiany, jeżeli chodzi o Lecha Poznań. Także są pomocnicy środkowego z defensywnego. Co by szykował nam Xavi Hernandez? W bramce Ter Stegen, w obronie Koundé, Christensen, Alonso i Alba, trzech pomocników, Gavi, Kesse i Busquets i Fati, Lewandowski i Dembele, to jest trzech napastników. Co przyszykował nam John van den Brom, jeżeli chodzi o taktykę i jeżeli chodzi o Lecha Poznań, gra na wyjeździe.
A disfrutar todos de este partido.
Bednarek w bramce, w obronie Bocza, Mil, Salmon Pereira, Karlström, Murawski defensywni pomocnicy, Barwiński, Amarale pomocnicy i Ishak i Sobiech to są wysunięci do przodu napastnicy. Formacja 4, 2, 2, 2 z dwoma defensywnymi pomocnikami. Zaczyna Lech Poznań. Zobaczymy, co przykuje nam dzisiaj Kolejorz, tak mówiąc potocznie. Już mamy, widzę, pierwszy faul. Co z tego, Barcelona i tak się cieszy na swoim stadionie. My też pewnie będziemy się cieszyć, jeżeli padnie jakaś pierwsza bramka dla Lecha. Zobaczymy. I Barcelona gra taktyką 4-3-3, więc to będzie bardzo ciekawe, nie ofensywną. To będzie okazja dla Lecha. Jeszcze główka! Jeszcze okazja! Gol!
Gol! Gol! 1-0! Lech Poznań zdobywa bramkę i Artur Sobiech, chyba że to był Marchwiński, chyba Marchwiński, zdobywa bramkę na 1-0 dla gości w tym meczu. Ależ tam była niezła okazja. Mamy piękne podanie Ishaka i mamy który asystował, więc mamy asystę Ishaka i gol Marchwińskiego. Więc mamy piątą minutę, 1-0 dla Lecha Poznań. Zobaczymy, czy uda się dzisiaj Lechowi może po raz pierwszy wygrać. Tak, Filip Marchwiński, piąta minuta, zdobywa pierwszą bramkę dla Lecha. Widać, taktyka na razie szczęśliwa. Może wreszcie się Lechowi w tym meczu uda po raz pierwszy wygrać, żeby to nie był remis. Bo już raz tak prowadził, że prowadził 1-0, a zremisował z 4-4 z Salzburgiem. Nie RB Lipsk, RB Lipsk to są bodajże Niemcy. Teraz może być okazja. Fati, Alba, jeszcze może być okazja teraz może do Barcelony, próbuje pewnie zremisować. Fati do Lewandowskiego. Lewandowski wpadł w pole karne. Oddaje strzał Robert Lewandowski! Tam jest jeszcze pusta bramka, ale ostatecznie finalnie przejęli zawodnicy Lecha. Już na chwilę. Jeszcze okazja strzału z dystansu i będzie rzut rożny. Ależ to była groźna. No nie, to w sumie jest Rafinha. Tam jest Rafinha, nie Dembele, Lewandowski i Fati. Albo chyba tak. Jeżeli chodzi o skład FC Barcelony, zresztą Państwo to widzieli. Mamy tutaj Gaviego, który będzie konał stały fragment gry. Gavi dośrodkowanie w pole karne. Co jeszcze oddany strzał z piłki, ale bez problemu to Filip Bednarek, czyli bramkarz który w sumie broni rzut karny. Jest to oczywiście gdzieś do Korei. Zobaczymy, czy Lech po raz pierwszy zdobędzie 3 punkty. Tak, jeżeli tak, to będzie mieć 5 punktów i wreszcie będzie awansować w tabeli. Jeżeli pozostałe drużyny nie wygrają w równoległych meczach. Fati na lewym skrzydle, Fati do Lewandowskiego. I to jest stosunek, przepraszam, Gavi. Gavi, mamy bramkę dla RP Salzburga. Przejęte piłkę zaraz przez Lecha. Sobiech, Artur Sobiech. Wciąż Lech prowadzi 1-0. Ansu Fati, lewa strona. Ansu Fati wpadł w pole karne. A podanie bliżej środka boiska. Jeszcze strzał. Czy to był Robert Lewandowski? Nie, to był Rafinha. Niestety mamy 1-1. Rafinha strzelcem bramki. Mamy remis na stadionie Camp Nou, ale fajnie zielono Poznań. I niestety wyrwała Barcelona. Ależ piękny, mocny, no i strzał praktycznie w pustą bramkę. Nie wiem, czy to każdy bramkarz by tak miał obronić. No nie wiem, mam wątpliwości. Znowu zaczyna od środka Lech Poznań. Teraz złe podanie Lecha. Może być kolejny, być teraz groźna okazja dla sponsoruje nam Barcelona. Jeszcze może być podanie do Fatiego. Fati środkiem boiska. Fati oddaje strzał w sumie. Może tak to wyglądało, jakby chciał to podać, ale to w sumie wyglądało na strzał. Okazał się na szczęście dla Lecha niecelny. Mamy Fermin Fernandez. Może Filip Bednarek, ale na szczęście mamy Wciąż 1-1. No fajnie, że Lech zaczął strzelać gole, a nie, że na przykład jeden mecz strzeli, jak to było z Salzburgiem i 3 mecze bez strzelonego gola. Ale może być okazja. Ishak! Ishak pod pole karne! Ishak! Ajajaj, gdyby to mogła być bramka, to powinna być 2-1 dla Lecha, gdyby był strzał o pół metra słabszy, trochę byłby bardziej podkręcony. Kto wie, może by wpadła za to piękna bramka i sektor gości znowu się ucieszył na stadionie FC Barcelona, czyli Camp Nou. No to będzie bardzo emocjonujące widowisko. Może być teraz okazja tym razem dla Barcelony. Czterech pomocników, czterech obrońców Lecha jest już na swojej stronie. Teraz już podania zawodników Barcelony. Lewandowski, jeszcze może być okazja. Strzał, oj, oj, oj. No już niestety 2-1 Lewandowski zdobywa bramkę, znaczy asystę, ale on ostatecznie zdobywa bramkę. No nic, szczęście ma tym razem Robert Lewandowski, że po prostu asystował, więc mamy już 2-1 do Barcelony. Powinien być już prawie wbieg do Lecha, wykorzystał wcześniej sytuację. No zobaczymy, jak sobie tutaj sobie poradzi. Bo ta taktyka na razie daje nam całkiem dobry rezultat. Może zostać maksymalnie na remis, ale zobaczymy, jak to będzie z Lechem. Teraz będzie rzut z autu dla Lecha Poznań. Zaczynamy niezłe emocje tutaj. Mamy dopiero 40 minutę w meczu. Więc praktycznie jeszcze pierwsza połowa. Tam mógł być przejęta piłka przez Lecha. Oj, czy to nie był faul? Mamy na szczęście rzut z autu dla Barcelony, ale nie ma przynajmniej żółtej kartki dla Lecha. Widać, sędzia uznał, że był aut, a nie faul na żółtą kartkę na przykład. Teraz będzie okazja dla Barcelony. Robert Lewandowski próbuje zabrać trzech piłkarzy Lecha. W polu karnym Lewandowski! Wow, co za gol Lewandowskiego! Niemal z 10 metrów z ostrego kąta i mamy już 3-1 dla Barcelony. Co za niezły początek. No brawo Barcelonie, że prowadzi mecz. A nawet to było strzał chyba z 5 metrów w sumie, jeśli nie nie, to jest strzał. Ojej, niecelnie to mogło być podane. No, Lech próbuje to skonstruować. Powinno być 3-2. Więc Lech powinien teoretycznie wyrównać. Jeszcze może będzie okazja. No, mamy teraz przerwę. Zobaczymy, co uda się skonstruować Lechowi po przerwie. Na razie mam dobrą taktykę, ale potrzebuję tylko lepiej się bronić w defensywie. No nic. Słyszymy się po przerwie krótkiej. No i nic, przegrywamy na razie 3-1, ale potrafimy zremisować na przykład 3-3. To jeszcze się okaże, co z drużynami Poznań po przerwie. Niesamowite. To jest niesamowite. A gdybyśmy tak...
Wznawiamy drugą połowę spotkania. Lech zmienił nam taktykę na bardziej ofensywną i zmienił jeszcze dwóch piłkarzy. Zobaczymy, jak sobie Lech poradzi w drugich 45 minutach. Rafinha na prawym skrzydle. Rafinha schodzi na środek boiska. Jeszcze przejęta piłka przez Lecha. Piłka została wybita i nie ma żadnego karnego. Sobiech. Próbował chyba zostać tam sfaulowany. Szymczak, nowy zmiennik w zespole Lecha i stracił niestety piłkę tam polski zawodnik. Mamy teraz Albę. Alba próbuje odebrać piłkę Lech Poznań. Jeszcze może być okazja. Podanie teraz do tyłu dla Barcelony. Tam próbuje przyjąć piłkę Lech Poznań. Jeszcze może być okazja. Jeszcze piłka odebrana na chwilę. Próbuje strzelić podanie do gola Barcelona. Jeszcze podanie. Jeszcze okazja. Próbuje przyjąć zawodnicy Lecha i się to im udaje na szczęście. Z małymi problemami, ale się udało przejąć piłkę Lechowi Poznań. Niestety znowu to było złe podanie. I teraz piłka przejęta znowu, więc Lech zaczyna dobrze grać defensywnie. Gdyby to było podanie ciągle, byśmy mieli niezłą okazję.
Esta es una llamada para Roberto Escribá.
Wow!
Repetimos, Roberto Escribá.
Piękny strzał Barcelony.
Su mujer le espera en recepción.
63 minuta, mamy pierwszą zmianę, a jednak wchodzi nam Pele. Myślałem, że Pele wchodzi z ławki.
Atención, mete a un hombre de refresco el Barcelona. Sale de la cancha con el 10, Ansu Fati.
63 minuta, mamy już Barcelony. Dośrodkowanie, wybita piłka. Tam jeszcze może być okazja, chociaż tam był chyba faul, ale nie ma na szczęście rzutu karnego przed przebiegiem rzutu wolnego Lecha.
Entrará en su lugar con el 7, Dembélé.
Jeszcze może być okazja. Koundé w pole karne. Robert Lewandowski. 4-1. Kolejny gol z piątego metra. No, Barcelona się rozwala na Lecha Poznań. Wielka szkoda. No nic, wydawało mi się, że będzie lepszy mecz, ale zobaczymy. Myślę, że udało się z 4-1 wyrównać na 4-4, co będzie chyba mało, ale zobaczymy. Na razie mamy jeszcze 25 minut praktycznie na to,
Marca el Barcelona con el 9, Robert Lewandowski.
żeby to wyrównać, żeby strzelić jakieś gole więcej niż tego jednego. Może jakiś jeden, może dwa gole kontaktowe. Teraz może się okazać, że Szymczak był spalonym, chyba nie. Szymczak wpadł w pole karne. Szymczak! Obroniony strzał. No, to była kolejna dobra okazja dla Lecha, tam dla Lecha. No może by strzelą gola z rzutu rożnego. Byłoby to coś pięknego.
Joel Pereira, dośrodkowanie z rzutu rożnego, została piłka wbita, jeszcze główką wybita piłka. Zostaje dwa razy przez Barcelonę i dobrze piłkę Poznań. Co zrobi teraz Barcelona? No ej, znaczy Lech Poznań. Barcelona to później. Źle podanie przez piłkarzy Lecha, przejmuje teraz FC Barcelona. Teraz może być okazja. Alba na lewym skrzydle. Alba. Co zrobi z tą piłką? Próbuje zamienić zawodnicy Lecha. Lewandowski już w polu karnym. Lewandowski straci na chwilę piłkę. Jeszcze może być okazja dla FC Barcelony. Alba znowu na lewym skrzydle. Dembele wcześniej się zatrzymał, próbował coś zaryzykować odebrać piłkę. Rafinha, Lewandowski i teraz Pedri. Jeszcze Dembele. Oddaje strzał! Wybrany bramkarz.
Atención, mete el nombre de refresco el Barcelona.
Na 84 minutę zobaczymy, czy uda się
Sale del terreno de juego con el 9, Lewandowski.
strzelić jeszcze Barcelonie gola. Widzimy, że Lewandowski schodzi
Entrará en el terreno de juego con el 11, Ferran Torres.
do końca tego meczu. Tak, Tymoszenko zszedł, wszedł Torres. Wybita piłka przez Lecha, trochę za słabo. Piłka została bita i niestety przez Barcelona. 86 minuta. Jest mało już na to szans, żeby strzelić gola. Może dwa kontaktowe. Torres, zmiennik, wszedł już na lewe skrzydło, próbuje gdzieś Pisę. Jeszcze może być okazja dla Barcelony. Próbuje bramkarz Lecha, pusta bramka, 5-1. Ach, niepotrzebnie się ruszył bramkarz Lecha Poznań. Gola nie powinno być, a Fran Kessie strzela bramkę, no po raz drugi pustej bramki, no to chyba szósty gol. Myślałem, czy niestety meczu nie się nie niestety powrót do okazji naszego
¡Gol del Barça! Con el 19, Kessie.
Po raz kolejny. Może jeszcze jakiś gol kontaktowy. 3 minuty doliczył sędzia. I znowu mamy tutaj podanie do Torresa. Mamy spalonego, bo jeszcze nie skończył doliczony czas. Szatka. Mamy podanie mocnego na lewą stronę. Przejdę piłkę teraz przez Lecha. To jest koniec meczu. To jest, drodzy Państwo, koniec tego meczu. Znowu Lech Poznań przegrał na wyjeździe. Dość wysoko o tym. To była dobra taktyka przez połowę pierwszej połowy, ale później już było coraz gorzej. Powinien być po raz drugi zmienia Lech Poznań. Może zmienią obrońców. Może dalej powinien grać tym 4-2-4, a może 4-4-2. Nie wiem, no nic, będę musiał dalej próbować. No więc mecz komentował Maksymilian Piotrowski. No i życzę miłego dnia. Szkoda, że Lech znowu przegrał w wirtualnej Superlidze. Życzymy kolejnych sukcesów Lechowi Poznań w kolejnych meczach. Życzę miłego dnia. Kurczę, znowu przegraliśmy.
Peszek, niestety pech. Kurczę. Ale 6 goli padło. <laughs> 6 goli, wow, co za mecz. O, City ograło Melbourne i Al Nassr znowu wygrał. Co za szczęściarze. No nic, to było na tyle. O, Lech grał się bez Malmo. No, to będzie bardzo ciekawy meczek. Czyli FC Basel musiał chyba zremisować. O, Malmo ma 22 miejsce. O, Bagan wygrali? Wow, mają 6 punktów. To jest niesamowite. Z kim oni tam wygrali? Nie wiem, może przez chwilę widzieliście wszystkie zespoły. Kto jest liderem? Jak znota. 30 punktów. Wow, i PSG przegoniło Bayern. Ja dziękuję, ale Nassr jest prawdziwą potęgą. Aż strach wiedzieć, kto tam gra. Zresztą Lech nie umie na razie się bronić. Ale przynajmniej zaczyna nawet strzelać gole. No zobaczymy, co będzie. No, Lewandowski ma nawet 2 gole. No nic. Będę musiał chyba spróbować Lech. Może spróbować jednak 4-4-2. Spróbujmy. Chociaż to wydaje się spoko. 4-4-1-1 ofensywne. Warto spróbować. Ja bym spróbował. To defensywnymi pomocnikami, to napastnikami, to może być ciekawy meczek. No, spróbuję coś takiego wykombinować. No nic, to było na tyle. Życzę Państwu miłego dnia i mam nadzieję, że się usłyszymy w kolejnych meczach, albo wyjazdowych, albo domowych. No nic. Mam nadzieję, że to będzie coś dobrego. Może jednak lewa strona, Amaral będzie na prawym skrzydle, tu jest dwóch SPD. Chyba że zamiast Murawskiego wejdzie ten Sousa. O, skoro mam prawe skrzydło, to może zamiast Karlströma, albo nie, tu niech będzie Amaral i Marchwiński. A tu zamiast Karlströma wejdzie sobie Skóraś, a na prawym skrzydle zamiast Sousy. Sousa wydaje się lepszy od Marchwińskiego. No nie wiem. Dobra, najwyżej Sousa będzie rezerwowym. Czy Sousa? I na prawym skrzydle będzie grać Balua. Niech będzie grać Balua. Tu jest ok. No to będzie ciekawa taktyka. Dobra, więc to było na tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Szkoda, że znowu przegraliśmy. Czy na pewno się dobrze ustawiło?
Jest ok. Bednarek, tu jest chyba ok. Czy ten Murawski? Można byłoby tu dać tego Souza. Jest ok. Dobra. No nic, nie zapomnijcie zostawić suba oraz łapki w górę. Postaram się kolejne mecze wygrywać. No Malmo powinno być chyba łatwe. Zobaczymy, jak teraz z tą taktyką sobie poradzimy. Ech, trochę mi smutno z tego powodu, że przegraliśmy, ale no nic, trzeba będzie po raz kolejny próbować. No nic, graliśmy nie u siebie, na wyjeździe, więc bardzo ciekawy mecz. Strzeliliśmy gola pierwszego. Pierwszego? Chyba tak, prowadziliśmy 1-0. Kurczę, trzeba było już ustawić się mocno defensywnie. To może by Barcelona nie strzeliła aż tyle bramek. Może. No nic, to było na tyle. Życzę miłego dnia. Nie zapomnijcie zostawić suba oraz łapki w górę i napisać komentarz, jak mi się ten film spodobał. Bo ostatnio widzę, że coraz więcej mam obserwujących na moim kanale. Bardzo mnie to cieszy. No nic, życzę miłego dnia i możecie napisać w komentarzu, jaką taktykę wy polecacie, żeby wygrywać mecze, nawet z takimi silnymi zespołami, które są prawie dwa razy silniejsze. A niektóre są niewiele silniejsze. No dobra, bo do tej pory mamy na razie dwa bramkowe remisy. Przynajmniej się dobrze, chociaż gole się udało strzelić, ale zobaczymy jeszcze z inną taktyką. No nic, to było na tyle. Życzę miłego dnia. No i cześć!